Dobra, jesteśmy na kablu, możemy kręcić. Myślałem, że tamte samochody są stare, <laughs> bardzo się myliłem. 1896 auto. To ja mam karbidową lampę rowerową, która jest z tego roku. I on też ma karbidowe lampy.
It's still a horse and a cart. It's still a horse and cart with a motor on the back.
Oh yeah, but that was
Look at the chassis rails, Dad.
yeah.
I
We've had prams with heavier chassis.
niezłe koło zamachowe.
Prams with heavier chassis rails.
Niesamowite.
What's a donk donk?
O wow.
Beautiful.
Ten.
Beautiful.
1903 Peugeot Type 56. Może miniemy się. Lakierowane drewno. Mosiądz. Nawet ma długie. Bo to krótkie światła. Trąbka. To tu takie to jest trąbka. I długie światła. Niesamowite. Tam nawet soczewka siedzi w środku. No, 16 egzemplarzy wyprodukowano. Jak ktoś chce, to może sobie spauzować film i poczytać. Ja trochę za blisko jestem, jednakowoż ten telefon trochę za blisko łapie. Jakiś bardzo stary Fiat. Przepiękne są te auta. A tam z tyłu w ogóle stoi ciuchcia. Ja ją widzę, wy może mniej. Z tyłu stoi ciuchcia taka, jak nią jechaliśmy, tylko że parowa. Z kominem i ze wszystkim. Ten też jest bardzo w moim stylu. Mógłbym czymś takim jeździć. W ogóle bez problemu. Tylko kierownicę ma z głupiej strony, ale to nic. 1924 Vauxhall, czyli Opel na nasze. Niech złapię ostrość. Czas dla tych, co lubią pauzować. Staramy się ująć jego silnik. Ma silnik, żeby nie było. Wszystkie na chodzie.
A ten? Panhard 1891. To, co tu stoi, to jest najstarszy samochód w Australii. Nie wiem, czy moja żona zwróciła na to uwagę. To.
It's the oldest car in Australia.
Tak. To jest najstarsze auto w Australii, które w ogóle aktualnie jest w Australii. Starszego nie ma i my mamy możliwość go zobaczyć.
It's awesome. Looks wonderful.
Coś ma nakopcone, a bo tu są... Nie wiem, co on tu ma, jakieś dwa palniki, ale po co? No, prawie litrowy silnik i przy litrowym silniku dwa konie mocy. Almost 1 liter and 2 horsepower.
Yeah. Two horse. One for each person here.
Yeah. <laughs>
750 RPMs.
Yeah. <laughs> A widziałaś tamto?
No, which one?
What is it? What? Nie wiem, czy to się...
Ile?
Tu masz. What is it? No mają tu trochę starych rzeczy. To dokładnie wygląda tak. To są stare pompy strażackie, z tego co rozumiem. Tamten łuk, co widać z tyłu, to jest stary dźwig warsztatowy do wyciągania silników z samochodów. Tu jakiś stary, duży silnik stoi. Tu są jakieś imadełka i inne narzędzia, których przeznaczenia nie jestem pewien. Trochę wygląda jak miejsce, w którym chciałbym spędzać dużo czasu. Trzeba się dowiedzieć, czy oni tu nie szukają kogoś do pracy, do grzebania przy tych rumplach. A ten to co ma? To jest w ogóle sportowe auto! Nie zwróciłem uwagi, ale to jest MG. TA Special.
Selfie stick sometimes can be really helpful.
Yeah.
I don't want to touch
Beautiful.
Really
A to oczywiście stara straż pożarna.
Aston Martin.
Aston Martin. <laughs> Aston Martin.
And Aston Martin also.
Tak, no to trochę różnica w historii. Aston Martin. No proszę, nawet z Jamesa Bonda. W sensie w takim układzie, skoro tak jest oznaczony, to pewnie brał udział w filmie, co jest dosyć możliwe. Drugi Aston Martin.
Jeszcze ze starym logiem. No to jest nowe logo i stare logo. 1923. 1,5 litra. Side valve, two seats. No oczywiście też sportowy, dwuosobowy, no ale tu się już zaczyna, no bo tak, Astonek taki i coś dużo większego. Bentley, a no Bentley, tak, to jest...
Ah.
Co, misiu? Można wejść na górę? O, zaraz zapytamy pana.
Cracking one of these pipes he found yesterday, so he can't start it. But it's a good process to go through and watch him.
Yeah.
Yeah, I reckon.
You wouldn't want to be going to the shop for a quick bit of milk.
No.
What's the thing in the front?
Huh?
What's this?
That's the burner.
So, how this engine works?
It heats up here. You have to make a flame in there, and you have to.
Yeah.
It works on shellite too. You have to start. This is a pre-ignition. All this system is a pre-ignition before the actual ignition process.
Ah, okay. Okay.
So this process takes roughly half an hour to start.
To start. Okay. So it's not like a quick way to the shop.
No, it's like French. This <laughs>
Yeah, okay, yeah, sure.
they like to take their time of everything, <laughs> eating and everything.
That's the oldest car in Australia, right?
Yeah. But you make the flame in here, and the flame heats, comes down the pipes, and this is to help so it doesn't get too hot.
Great. Mm-hmm. Yeah.
It's a bit of a cooling, like making whiskey.
Mm-hmm.
And it just travels around here, here, heats everything up, gets it all pre-ignited before you actually start it, you know?
Yeah, okay. And how the normal ignition in the cylinder works?
But it's a process.
There's a spark? No. Or he ignites the mixture with the compression.
Yeah, no, yeah. It's, what's it called? It's same like a diesel.
A diesel, okay, so it ignites with the compression.
But it's not a diesel, but it's like it's the starting process.
Okay, I get it.
What's it called? The pre, because this is a pre.
It's called hot tube ignition,
A tube ignition.
That's it, hot tube ignition.
and the rods are platinum, and it's a primus arrangement that keeps those rods red hot to ignite the fuel.
Yeah. Okay. Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Very interesting.
It's a pity it's not started because it's interesting to watch him start it, the process that it goes through. But these ones up here, have you heard? These first three, they'll be probably starting up today at some stage.
At 4:30, I guess. 2:30.
George will be starting those. They're good to watch. Try and get round the back if you can. You can see all the motor working.
Oh, it would be great. Dobra, wrócimy do Bentleya. Ja wam wytłumaczę, bo popytałem, jak działa tamten najstarszy samochód w Australii. Działa w sposób <laughs> bardzo dziwny. Jest to coś pomiędzy dieslem a cholera wie czym. Nie słyszałem do tej pory o takim rozwiązaniu. Tam w tym silniku są dwa platynowe pręty, które wystają tam do tej szafki, którą było widać z przodu, takiej okopconej. I one są podgrzewane. Coś tam się pali z przodu i grzeje dwa... No to jest Mercedes z kolei. Olbrzymi. Nie wiem, czy w ogóle... No, lampa. Lampa jest... No nie będzie tak widać, ale lampa jest sporo większa od mojej dłoni. Ona ma tak na oko z 27 cm średnicy, więc no, samochód jest duży. Bentley jest większy. I te... Dobra, wracamy do tamtego silnika. I te... Bardzo ładne rury wydechowe. Te platynowe pręty są nagrzewane czymś, co się tam pali w tej szafce. I one są z drugiej strony wepchnięte w cylinder, w głowicę. I to one powodują zapłon mieszanki paliwowej w cylindrze. Silnik ma litr pojemności, 2 konie mocy i dodatkowo odpalany jest w taki sposób, że jest tam coś, co jest cały czas rozgrzane do czerwoności, jak świeca żarowa w dieslu. I potem sama kompresja, no przy litrowym silniku, który ma 2 konie mocy, kompresja <laughs> może być ciekawa, znaczy żadna, ale rozumiem, że jakoś daje radę. Powoduje zapłon mieszanki i pracę silnika. O, motocykl też widzę, mają taki dosyć stary. Właśnie Indian z lampką karbidową. Bardzo podobna do tej mojej ta lampka, także dla dokładności. Gdzieś była moja żona, może poszła na górę. Tak, moja żona mówi, że jest na górze.
Będą te samochody, część z tych najstarszych, dzisiaj odpalać, więc postaramy się na ten czas tu wrócić. A, tu jest strefa plakatów i odznaczeń dla tego klubu. Żona. Samolocik. Drugi samolocik. O, stąd będzie dobrze widać Bentleya, Merola i Forda.
Ale z tamtej strony widać dobrze całą resztę.
Tak.
Przejdź na...
Poczekaj. Który ładniejszy? Gdzie ty jesteś? Który ładniejszy? Bentley czy Merc?
Bentley.
Bentley, nie? Też mi się tak wydaje.
Mogłabym mieć Bentleya.
Każdy mógłby mieć... Nie, czy nie, nie każdy mógłby mieć Bentleya. To jest jednak chyba kwestia podejścia. Piękne te auta. Znaczy za żadno z nich bym się nie obraził.
Pięknie.
No, tak samo za takie też bym się nie obraził. Bugatti.
A to jest to, które tam stoi na dole, takie na pół rozbobrane.
Znaczy rozmontowane. Bugatti. No to jest ten.
No.
Nie, nie ten, ten.
Ten.
No. No tak, no to tu są zdjęcia auta, które sobie tam stoi. O, widziałeś zestaw lamp zabytkowych, które się tam walają?
Mhm.
Ja tu przejdę obok państwa.
Like that.
O, ale słodkie. A tam, jak mówiłem, tam stoi mała ciuchcia taka spalinowa, którą tutaj też można jeździć. W ogóle tutaj jakieś tak odznaczenia, puchary, tam cała masa lamp do wszelkiego rodzaju tych pojazdów.
Medale, puchary.
Karbidowe, elektryczne, te dwie złote są fajne, ale ciężko mi będzie przez tą lampę, co jest na górze, łapać na nią ostrość.
Cała masa pająków.
No nie, no nie da się.
To nie pająki.
Cała masa pajęczyn, żona mi powiedziała. Gdzie? No trochę jest, tak. Faktycznie. A to kamera tego nie złapie na szczęście. Co niektórych, co nie lubią. Przepiękne. Ja się tu przeprowadzam, ogólnie rzecz biorąc. Będę tutaj mieszkał. Tu mi się zmieści łóżko. I będę dzielił pokój z pająkami.
Tymi pająkami.
Nie przeszkadza mi. Idziemy dalej. Wrócimy tu, jak będą je odpalać, czyli za 20 minut. Teraz możemy spróbować namierzyć japońskich bębniarzy, ewentualnie Ewentualnie coś innego, a jeszcze zrobimy zestaw przedpotopowych narzędzi warsztatowych. Kiedyś takimi rzeczami ludzie naprawiali samochody z niemożliwością. Nie, oni udawali, że je naprawiają. Tu trochę zdjęć zabytków, rozumiem, z innych miejsc. O, bo tu są napisane, że to jest Narodowe Muzeum gdzieś tam we Francji i tak dalej. Nie. Oprócz motocykli i rowerów. No ogólnie, cała masa fajnych rzeczy. Moja żona zagaduje jakichś ludzi.
Yeah, you can go there.
But there's a red Mercedes in there. He's been offered $11 million for it.
Really?
The red car on the left, on this side here, he's been offered $11 million. Mercedes Benz.
Mercedes, yeah.
Yeah, they've offered him $11 million and he said no.
Okej.
Hey, <laughs> thank you.
Drogi samochód.
Nie.
Ktoś właścicielowi, tak, zaproponował 11 milionów dolarów i gość powiedział, że nie.
Nie sprzedał.
No wcale się nie dziwię. Gościu ma Mercedesa, który jest wart ponad 11 milionów. Znaczy nie wiadomo, ile jest wart, no.
Ladies and gentlemen, just going to do something a little bit different today. There are two magnificent... You're listening? Oh, yes, we are. Hand up who's not listening. Oh, goodness me, there's more not listening than there are listening. Now, look, there are two particularly, well, in my opinion, particularly interesting and very, very desirable motor cars here today.
Bębniarze.
One is the maroon Riley Kestrel in the front on the apron, and the other one is Pat's blue Riley Kestrel in the museum. Of course, they come out of the same factory, the Riley organisation in Coventry in England, but they are actually in very many ways the same, but also in very many ways different. Jeff's car, this is Jeff Burford standing next to me.
Oj, nie wiem, czy się bębniarze nie zebrali.
The maroon car or the red car, 1934 for release into the 1935 season, built to the 1935 season.
Mówiłem, że idziemy na bębniarzy, to nie. Chyba się zwinęli, bo to są chyba bębny.
Pat's car built in 1935, probably released in 1936 for the 36 season. And there were some very differences.
Zwinęli się, misiu, bębniarze.
If you look at the two cars together, you'll see they're quite
Bardzo długi film, nie ma szans, żeby go przesłać.
six windows down the side. We call that a six light.
Będziemy go wysyłali na 17 razy pociętego w drobniutkie kawałeczki. O proszę, pani jest bębniarką tam z przodu.
Windows, two down one side, two down the other side.
Ma taki okrągławy plecak, co wskazywałoby na to, że ma w tym plecaku bębenek, co z kolei wskazywałoby faktycznie na to, że bębniarze się zwinęli, bo tu grali. No trudno, trudno, przegapiliśmy bębniarzy. Następni bębniarze za pół roku albo kiedyś.
Można być biureczko.
O ile w ogóle będą tak, no to... Ale były autka. Trochę mi żal tych bębniarzy.
1500 cc's, 1.5 metres,
Idź się zapytaj, kiedy grają w Melbourne.
then the iconic Riley 9, which is
To są ci w czarnych koszulkach, misiu.
So there we have the first difference. 1935, two windows each side. 1936, three windows each side. 1935 is slightly narrower, a little bit more cozy. 1936, I think Jeff was about 4 inches wider or something, wasn't it?
Come in here.
Yeah, it would be great. Thanks.
Wider, a little bit less cozy and more roomy. Okay, so mechanically fundamentally the same.
Beautiful.
They don't have pre-selector gearbox.
No to jeżeli kogoś by interesowało, jak dokładnie są wykonane te modele, które tam pływały. No właśnie tam jakiś odpłynął. Jeśli by kogoś interesowało, jak są dokładnie wykonane, to to jest próbka
For their success was that they also had
wykonania i jakości.
gearboxes. And even today, in historic nothing will catch an ERA off the line because of the very rapid instant gear change.
Przepiękne.
The gear change
Przepiękne.
is actually a gear change pedal. And so you select the gear,
Trochę tutaj tego panowie mają. Żagiel za żaglem, łódeczki. Jakby ktoś chciał kiedyś takim hobby się zainteresować, to rozumiem, że w Australii, czy też ogólnie w Melbourne ma ku temu jakieś możliwości. O, to ten Titanic, co tam taki przechylony pływał. To oto i on.
That's what's called a centrifugal clutch. A centrifugal clutch works automatically. You sit at the
And the Bugatti, so it's a straight oak still sitting on the racing trailer, covered with real heavy dust.
Przejdziemy sobie teraz kawałek dalej, tu wrócimy. Pan nas wpuścił przez płot, ale my wrócimy, żeby tym się lepiej przyjrzeć. Tu jakiś taki do połowu rekinów z rekinami. Tu jest motoróweczka z jakimś elfkiem czy czymś. A tu jest łódeczka podwodna. Ciekaw jestem, czy może się zanurzać, bo już widziałem takie łódeczki, które się zanurzały. Jedna, druga. Ta druga to jakaś taka przymaskowana. Pancerniczek, niszczycielek w sumie. Możesz, misiu, pójść, zobaczyć ostatnią łódeczkę, która tam stoi na stole. Popatrz, jak ma silnik zrobiony. Taki błyszczący, takie miedziane, co tam wystaje.
The gear and the motor and the gearbox effectively one. So where's the clutch?
Trzeba lubić. Bo to jednakowoż nie są modele, które się kupuje gotowe w sklepach. Tutaj ktoś musiał posiedzieć, pokombinować, sam sobie części nawyrzynać, nadłubać z drewienek, wykałaczek i innych. O, proszę.
Very, very desirable and very rare in Australia. Here today we've got two examples, two terrific examples of those.
Afternoon. Thanks. Would you like anything to eat or drink?
Repeat it, repeat it. Would you like anything to eat or drink?
Oh, I wouldn't mind a coffee, please.
Coffee, black or white?
White.
Chocolate Charlotte Duns
We should
Wait, very weak.
1803.
Two sugars.
Pierwszy sprawny parowiec. Nie wiem, czy widać to na filmie, ale on tam ma
No one else in your party?
John,
ceglany piec na pokładzie.
you want coffee or anything?
Dobra, idę do żony. Żona, widzę, ogląda wystawę kwiatków. Czy idziemy może do Medieval Land?
Była tam. Nie, tam jest mniej Medieval Land, bardziej to jest Fairyland, stoi tam domek z Hobbita, ale jest malutki. Nakręciłam film zresztą z tym. I głównie tam są takie atrakcje dla dzieci, na zasadzie malowanie twarzy, huśtawki.
A ja co jestem?
No nie, no ale to już raczej nie podchodzisz pod tą grupę wiekową, co tam siedzi. Być może można tam pójść dalej, ale to może sprawdzimy po tym, jak odpalą te samochody, bo jak pójdziemy, to nie zdążymy wrócić, więc zobaczmy sobie tutaj.
No dobrze, to wejdźmy tutaj na trawnik. Może tak.
Rainforest Walk, tam bym chciała iść.
Dobrze, pójdziemy.
Write your name in Japanese.
Chyba nie.
Mogę poprosić Ryu o to samo.
Pewnie tak.
O, Alicja w Krainie Czarów.
Które?
No tu jest taka plansza, żeby zrobić sobie zdjęcie jako kot z Alicji w Krainie Czarów.
O, faktycznie. Można być specjalnym kotem.
Możemy być specjalnym kotem, jak chcesz.
Nie, jakoś nieszczególnie, szczerze powiedziawszy.
To jest raczej dla dzieci.
Tak, musiałbym bardzo klęczeć w moich jasnych spodenkach. Wyjątkowo postanowiłem się ubrać w plener w jasne spodenki, żeby być trendy, sexy, cool.
No, jak masz mamy
Oto bębniarze, ekipa bębniarzy siedzi i wpyla jakieś te japońskie przysmaki. O, a tam płynie taki stateczek i albo jest na parę, albo dobrze udaje. Przyjmijmy, że jest na parę, chociaż tak naprawdę zgaduję, że dobrze udaje. Tam jest wystawa psów, sądząc po tym, jak bardzo jest tam głośno. Czyli ogólnie jest to taki park, że jak już go otworzą, to jest tu wszystko. Łącznie z drzewami, które są całe pokryte porostem. Znając życie, to jest australijski drapieżny porost. Złapiemy ją coś na rękę, żeby było porost widać? Nie. No ale cały chaszcz, oliwka zresztą. To oliwka, no tak, pewnie. Co ma rosnąć w Australii? Oliwki. Całe pokryte czymś. Tu były psie zawody.
Czyli to jest tak, że oni po prostu te no 365 dni to nie, bo normalnie na przykład ogród botaniczny w Łodzi nie jest otwarty cały rok, ale jest otwarty 7 miesięcy.
Zobacz. Mhm.
To jest tak, że oni te 7 miesięcy aktywności, które mogą dziać się w parku, upychają w 4 dni i nawet im się udaje. To po prostu naraz w parku dzieje się wszystko. Psy, bębniarze, łódeczki, samochody, ciuchcia.
Popatrz, będzie piesek biegał.
Będzie piesek biegał po torze i cała masa różnych innych rzeczy. Tak, i Alicja w Krainie Czarów, i Piotruś Pan.
Zobacz.
Pobieg. A tam w ogóle jest wiatrak.
Się jakiś nie może doczekać chyba.
No.
Biegnie, biegnie.
O, pies właśnie narobił na trawnik. No bywa.
Ale pani ma przy sobie torebkę.
Nie, no tak, bo raczej nie powinno się zostawiać.
O, jak pani wyje...
Flyball. Oni tu... To nie są pokazy psów zręcznościowe. Oni tu z nimi grają. Nie wiem w co, ale w coś grają. Czyli to, na co teraz patrzymy, to jest boisko. No pani zacznie z tym pieskiem coś trenować? A, za 10 minut będzie pokaz. Dobra, to ja idę zobaczyć.
Za 10 minut to i będą odpalali autka.
No właśnie.
To ty możesz iść posłuchać autek, a ja nagram pokaz.
Myślisz?
No.
No nie wiem. Chodź tu, tam zobaczymy sobie takie o. Zbudowałem zdanie.
Tak. Dzisiaj słyniemy z dobrze zbudowanych zdań.
Dobra, słuchajcie, będą odpalać samochody albo będzie coś innego ciekawego, to pokręcimy dalej. Na razie pozwólmy się podładować telefonu. I zbliżenie na żonę.